Jak, jak to wygląda? O matko.
Pierdolę.
Tak, jak to było w tej...
Wyszedł mój Pipon, nie?
Jak to było, jak to było w tej przeróbce, ja i mój baseball, baseball, grupa baseball tańczących. Dobra, to jeszcze nie jest jeszcze wstęp i tak dalej, bo chcielibyśmy najpierw przetestować, co by się stało, gdybyśmy tutaj zrobili tą mapę czerwone-zielone. Tak, przetestuję tutaj, ile osób przetrwa i tak dalej. To jest takie testowe. Na razie póki co nikt nie odpada, dopóki nie dołączy do tajnej grupy naszej. Oczywiście przypominam, że generalnie jak ktoś zostanie z tego, dostanie kika i tak dalej, bana, jak odpadnie, to dostaje bana i tyle, jak coś. To będzie łatwiej tak po prostu e, zarządzać osobami.
No to, to każdy
<laughs>
Ja wszedłem w, wszedłem w collider i zdechłem, nie?
A dobra, czyli...
Dobra, dobra,
Ja przed mapą dostałem strzała. Strzała, nie wiem czemu.
Eee, dobra.
Ogniwami wszyscy.
Eee, dobra. O kurde, jak się rozdzielili fajnie. Więc tak, słuchajcie, pomysł jest taki pierwszy, że generalnie każdemu zrobić zdjęcie i tak dalej. To trochę długo zajmie, bo jest dużo osób. Więc tak, pierwszy, drugi, dobra, trzeci, uśmiech. Dobra, tutaj. Zapraszam dalej, Squishy.
Ile?
Dobra, idźcie tam, idźcie tam, kto zdjęcie to idzie tam, dobra. E, ty teraz ty. Cholera, zero jeden widzę. <laughs> Dobra, każdemu. I przechodzisz tam na stronę, dobra. No, ustaw się tutaj, by było łatwiej. Dobra. I idź tam dalej, dobra. Dobra, chodź, mam Likinata. Teraz ty. Tak, Braight, nie mam się nie mylę. Dobra. Dobra, yep.
Let's go.
Ale można pozować. Tak, ale napakowany? O nie, ten. <laughs> Obrońca. <laughs>
Tak, ja.
Jak, jak nie będę pamiętał ników, e, awatara i tak dalej, to tego, będę się zwracał. Będę starał się zapamiętać, tyle będę mógł. Dobra, zrobiłem zdjęcie. Yep.
To jednak tego wybierasz.
O. Teraz ty, Lisek.
Po kolei.
Dobra, spoko, spoko. Nie musi, nie musi aż tak blisko być, ale okej. Dobra, yep. <laughs> Dobra, dalej. Yep. Dobra, ostatnie osoby. Dobra, yep. I ostatni. Jak się podoba Poznań? <laughs>
Przekręć na ten kwadrat.
Strażnicy póki co trenują tą broń i tak dalej, bo nie, nie chcieli nauki i tak dalej. Dobra, to ustaw się generalnie pod ścianę i tak dalej, jak na rozstrzelaniu i tak dalej, bo powoli będziemy zaczynać. Wstęp i tak dalej.
Ja nie słyszę, bo wszyscy krzyczą.
E, dobra, prosiłbym o ciszę, dziękuję w sumie. Tak, prosiłbym o ciszę, taką króla ciszę gram aktualnie. <laughs> Parę się spieszyło, bo faktycznie było dużo, ale dobra, jest wyłączony. O, tu jest mój baseball, dobra. <laughs> Moja grupa baseball. <laughs> Czemu nie tu stoicie tutaj równo?
Dobra, już.
Dobra, masz jej, przepraszam, kurna.
Nie odzywaj się.
Nie płacę ci przecież. Dobra, wracając to...
No właśnie.
Dobra, więc tak, aktualnie jak widzieliście, byliście na tej ładnej mapie, gdzie tam były łóżka i tak dalej. Niestety to było wynajęte. Tak na tego, na dwadzieścia minut, więc musieliśmy pójść na rynek Poznań. Więc tutaj generalnie rozpoczniemy grę Baba Jaga patrzy. Na nasze czerwone i zielone. Wiem, że nie widzicie tego jak ja, ale w tej ręce trzymam niewidziany pilot, który pozwoli mi generalnie puszczać muzykę, na którą będziecie reagowali ruchem.
Zrób test.
I pokaz- zrobimy test, czy słychać w ogóle. A, ja sobie nie włączyłem dźwięku świata.
Słychać.
Nie, nie słychać. Profesjonal.
Nie słychać.
Tak, więc tak, oczywiście przypominam, że odpadnięcie i tak dalej to poruszanie się. Wiemy, jak jest VRChat z tymi awatarami i tak dalej, to może będziemy troszeczkę, troszeczkę ulgowi czy coś. Zobaczcie póki co.
A można ruszać delikatnie tego, tak jak się trzyma te triggery? Czy to, to jest karalne?
Ocenię to ja i mój basebond, drużyna basebond.
Na pewno nie możesz podczas gry grać buch, brać bucha.
Bo nie, ten.
O, no właśnie, niestety.
Okej, działa, teraz sobie ja muszę podsłuchać. Więc tak, jak ktoś się poruszy, to dostaje bana. <laughs> Zamiast śmierci, eliminacji.
Respawn i rejoin nie pomoże i nie wrócicie do gry.
Tak, nie wrócicie do gry. Respawn join nie pomoże, nie wylecicie z mapy. No niestety, e, nie wiem, czy będzie stream, czy ktoś ustawiał, z, z, nie wiem. Dobra, czy... Dobra, to co inaczej, czy mój basebond ludzi jest gotowy? Dobra ludzie, czy jesteście gotowi? Dobra, zaczynamy za trzy, za dwa, za jeden. Okej. <laughs> Okay.
No.
To już macie odpad, to nie, najgorzej, akurat nie chciałem, dobra. Dobra, z tego co też widzę, to trzeba trochę zrozumieć, że jest opóźnienie. No dobra. Lecimy dalej. Nie, kurtka.
Westor chyba.
Nie, czekaj, nie widziałem nikogo.
Stresuje się.
Nie widzę nikogo.
Nie widzę nikogo. Okej, na razie póki co nikt, dobra. I...
Ktoś tyłu się
Niedługa. Tyk.
Dobrze jest.
Dobrze jest. Dobrze są, dobra. <laughs> Niech chcą odpaść.
Ej, dobra, to może podejdźmy tak do kogoś, postraszmy.
<laughs> Nie strzela. Okej, to kto mówisz? Tamten, tamten, ta osoba? Nie. Nie, nie pro... Halo, panie strażnik, proszę nie obacywać ludzi.
To, ja ten.
Kto kogo macał, kurde? Halo?
Dobra, lecimy.
Się podrapać kogoś?
Do miski mu mleka.
Na, na, na. <laughs> Co macie od... Nie najgorzej.
Pierdalaj, kiśka.
A ten na wózku. Panie na... Czekaj, dobra, nie, nie ruszają się. Dobra, dobra, jest spoko.
Ej, ziom się trzęsie.
<laughs> Niech się trzęsie ze strachu. La, la.
Musimy kogoś odjebać, weźcie. Nawet na siłę.
Nie wiem. No dobra. Pauzuj.
Kot.
Dobra, mam go.
Kogo? Jest! Nie strzelaj! Matko boska! Dobra.
No.
Ziomek biegł, jak było zatrzymane, to biegł cały czas, to już wiesz.
Okej, spoko, rozumiem, rozumiem. Dobra, lecimy dalej.
Hop z płotka do mleka.
O nie, rozładowały mi się baterie, nie mogę tego wyłączyć. Najgorzej.
Miska ucieka.
Nie, czekaj, stój, dobra, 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 dobra. Ja widziałem, że on przebiegł, spokojnie. Dobra, on dobiegł, dobiegł, powiedzmy. Dobra. Dobra, więc <laughs> nie wchodzić póki co. Dobra, przetrwali. Dobra, to teraz ustawić się w szeregu. Nie dotykać póki co rzeczy stamtąd. Moje gratulacje, udało wam się przetrwać pierwszą grę. I teraz aktualnie, jak widzicie, jesteśmy na łące. Najlepszej łące, jaką każdy zna i w ogóle i szanuje. <laughs> Czyli tableta Windows. Tak, ta trawa zielona i w ogóle miękko i przyjemnie.
Windows X P, Boże, kocham.
Więc tak, generalnie odpadło siedem osób. Tylko wy jesteście tymi, którzy przetrwali. Więc tak, teraz będziecie po kolei podchodzili i zabierali swoje rysunek, który będziecie rysowali. Też zgłosić po flamaster, ustawcie się w kącie i sobie spokojnie rysujcie.
Kocham.
Jest na to określony czas e, tego.
A co, a co Robią?
Aż powiem stop. Dobra, więc zabierajcie sobie spokojnie.
No takie dwie niebieskie, zielona i żółta.
Rodzaj... I nie podchodźcie do świetlika! Uwierzcie mi, nie podchodźcie do świetlika. Kolejka!
Mhm. Bardzo proszę, proszę bardzo.
Już wiem.
Mhm. Grosza daj, no Rolokowi. A nie, to piosenka. Pieron.
E, tak, zaczynajcie już sobie, spokojnie, tak, tak.
<laughs>
Uważajcie na kosze, tylko na kosza nie zajście. I sobie nie ruszajcie już później tym, tym plakietem pod spodem, żeby się nie przesunął.
Nie, całe, ruszaj.
Mam świetne kurwa, nie wiem ile, ale...
Piorun, piorun, jest!
Cię chyba pojebało.
Ej, dobra, tutaj jeden... Ej, tutaj obok mnie jeden wyjechał.
Nie ma... Idź, idź.
To już jak, jak wyjechał, to mówisz, pan, pan skończył i masz wynieść do śmietnika, nie?
To i to tak na śmieciach. Dobra, dobra, zostaw, zostaw.
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Już odrysowane.
Na śniadanie? Czerwony. Dobry.
Ja pierdzielę.
Proszę, coś dobrego, nie nie. A, dobra. O, Boże, dziękuję.
Czarnego, czarnego nie będzie widać na czarnym.
Jak po milimetrze to rysuje.
Dobra, spokojnie, spokojnie, dobra, zaraz, zaraz kończę czas, więc spokojnie,
Okej, to dostajesz tym i ten.
Dobra, to dam jeszcze chwilę czasu. E, dobra, to zaczynam oceniać powoli. Dobra, więc tak, tu mamy pierwszy kwadrat, jeśli chodzi o Neku. E, no, powiem ci tak, e, wrzuć tą kartkę do śmietnika ogólnie. Tu jest śmietnik. Dobra, approve, za, za, ła, bardzo ładne, zaakceptowane. Approve, zaakceptowane. Zaakceptowane, dobra. Hmm. Approve, ładnie.
Może wziąć swój obrazek i za niego do kosza.
Mnie wziął i ruszył papier.
Approve.
Czemu to jest takie stresujące, kurwa?
Dobra, approve powiem. Ładnie. Zarąbiście. <laughs> Czekaj, nie, nie wiem jak to ocenić, czekaj. <laughs> Co ty myślicie ogólnie?
Okej, Ropek ocenia. Ropek ocenia.
Zmrużę oczy, to widzę to.
A, bo mi się lekko tracking gubił, ale jest git chyba.
Mm. Dobra, weź tą kartkę i daj do śmietnika. Kotek, sorry, musisz weź tą kartkę i do śmietnika podejdź.
No tak, Ropek oceni.
Śmietnika, no.
No, żegnaj. <laughs> Nie, stać, stać, stać! Nie chcesz? Strzelać! <laughs> Co jest? Cholera jasna! Co, on ultra instynkt ma! Dobra, nie, czemu go nie można z... No weź tam, no wstać, dobra. Dobra. <laughs> Dobra.
Można?
No, spróbuj puścić i podnieść te zielone, bo może się zablokowała.
Czekaj. Zabieraj nogę.
Strzel, puść i podnieś.
Eee, niech ci będzie, approve. Approve. Ale ładnie, approve, approve. To jest zajebiste, approve. Approve. Eee, czekaj, jak ty to rysowałeś? Czekaj.
Trochę mu ściągło, ale...
Może być, dobra, już approve. Mamy w ogóle jakiegoś desktopa?
No.
<laughs> Approve. Mm.
Chodź.
Mm. Weź kartkę i do śmietnika idź.
Ale to stwierdziłem, tak to nie wiem. Oj.
<laughs> No zapraszam, chodź. Fajny śmietnik, co nie? Bardzo ładny.
Dobra, jaki...
Approve.
Idziesz do wygranej.
Ładny piorun, no. E, approve.
Nie, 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 Natanek, nie,
Nie, Natanek! Nie, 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 nie. No.
Jak chcesz się zabić, to sobie tam zanieść, nie ma problemu.
Nie wie, co teraz zrobić, ale chyba ma w miarę prosto.
Ale co?
Nie.
On?
Powiedziałem, że jest okej, że... Nie, on, zro... on zrobił git, tylko dołączyłem mu.
Dobra, e, approve, dobra, niech będzie. Bardzo... Jaki?
Bo tutaj taka mała skala trochę wyszła.
<laughs> No dobra, będę miły, Dzień Dziecka. <laughs> Okej, approve, approve, approve. Czekaj, co jest? To nie jest rysowane. <laughs> Co to jest? <laughs>
No tak, approve, powiedział, że approve.
Halo! Z klikiem powiedział approve. Nie gadać tylko pod ścianę, bo odstrzelamy. Dobra. Zostało was...
Nie strzelaj, głowa mnie boli od tych strzałów.
Oceniłem. Możesz iść, możesz iść.
Tak, ja cię oceniłem też, możesz iść.
No, możesz iść. Starałem się wszystkich oceniać jak coś. Squish. Dobra! Zamilknąć, jeśli mogę grzecznie powiedzieć. Przepraszam, że tak powiedziałem. <laughs> Dobra, więc tak. Chcę wiedzieć... Dobra, to tak. E, robimy na zasadzie podnoszenia reguły, więc ile pecetowców, czyli zwykłych pecetowców przeżyło?
Ja.
<laughs> To! <laughs> Najlepszy! Krok do przodu, jak ktoś ma komputer, na samym komputerze. Krok do przodu, komputerowcy! Okej, dobra, mamy dwóch. P C V R, czyli osoby, które mają P C V R tylko. Że są na komputerze. O, dużo! No i nasi faworyci, questowcy!
Mój w ogóle nie rysuje.
Jupi, dobra. Więc dobra, mój, ja i mój basement oceniamy, że bardzo ładnie rysowaliście.
Podpuszczałem, że masakra.
Mhm. Więc tak, więc za chwilę teraz otworzymy kolejną bramę do kolejnej, trzeciej gry, która uważam, że jest najbardziej hardkorowa, więc dobrze, dużo was jest. E, więc... O, idealnie się ustawiliście, akurat jak będziecie skakać. Okej, dobra, mi to pasuje. <laughs> Okej, to chodźcie, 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 póki co musicie wejść. Dobra, chodźcie. Ustaw się pierwszy. Jak, jak...
I tutaj ich ustaw w rządku, na tej obrazku.
E, na rządku tutaj ustawcie się. Grzecznie. Od lewej do prawej, tak.
Tu, tu, już, tu, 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 tak, tutaj, tak, tutaj piersi idą. Tutaj piersi. Od tej strony. Tak, tak.
No.
Pamiętaj, był taki... Y, y, tego.
Szko- <laughs> Dobra, niestety ja się nie mogę... Okej, niestety nie mogę się oddalić jak dalej, więc nie strzelaj, spokojnie, potrzebujemy ich.
Odblokować.
Więc tak, jak widzicie generalnie... A! Nie, nie!
Poczekajmy.
Jest, żyjemy. Zaraz tu wróci, spokojnie. Zaraz wróci. Jeszcze zdążycie zginąć.
Siema. Tak, właśnie ja wam pokazałem, czego nie robić. Jak spa- <laughs> Dobra, więc możemy już powoli zaczynać wielka test palet i tak dalej. Paletowy most. Musicie, musicie go ogólnie współpracować. To dacie radę przejść na pewno.
To jest gra, którą najmniej lubię w tym.
Możecie, ej, zrobimy małe głosowanie, żeby kogoś wkurzyć. Możecie wybrać jedną osobę, która pójdzie jako pierwsza.
Natanek.
Ropek!
Natanek.
Jedna z lewej, druga z prawej.
Natanek!
Cholera, ty zdradziłeś mnie, czemu ja bym pierwszy? No, no dobra.
O.
Dobra.
Okej, dobra.
On już, on już wiedział to wcześniej, on już wiedział.
Czemu on tu jest?
On nie grał w te gry jednak. Approve, approve.
Dobra, leć, leć, bo furtka jest otwarta i ludzie się respawnują i wchodzą jeszcze raz.
Ja mam skak... Dobra, to skaczcie dalej, już macie jedno. Powodzenia życzę. Dlaczego ja nie mogę przejść?
Ale cisza nagle, jak ktoś ma iść. Dawajcie, dawajcie!
Dawajcie no. O, idą.
Będziemy strzelać.
O, ważni.
Idziemy?
O,
To będzie
Nie, ja idę na końcu.
Jakby nie, nie możemy wszyscy naraz.
Jak nie będzie skakane, to będzie strzelane tutaj. Tak więc szybko, będzie strzelane zaraz.
To ja skaczę tam, a ty tu.
W lewo.
To ty pierwszy.
Dawaj, chodź.
Jak za długo będziesz stał.
Dwa do przodu.
Jak coś ty...
Można być na końcu, nie musimy być na początku.
O!
Skoczył ktoś!
Nie sprawdził palety.
Nawet nie
Ktoś nie trafił paletę.
Kto nie trafił?
Natrum, to jest dobra.
Pierdalej, tam.
Ja je stawiałem. No, to jest dobra, ja stawiałem sam.
No.
Tamta nie, tamta nie dobra, tamta nie, ta.
Ta, prawa, prawa.
Nie, ta, ta bliżej.
Dobra, niech to się ruszy.
A mówił, że ktoś, że prawa paleta jest dobra.
No,
Mówiłem, przecież cały czas mówiłem.
Się boją, powinniśmy z tych
Teraz? Lewa.
Inwalida spadł.
Teraz lewa.
Nigdy nie umiał.
Mówiłem, a wy nie słuchacie.
Kurwa.
Znowu lewa, znowu lewa.
Teraz będzie prawo. Jak chuj będzie prawo.
Nie, będzie lewo.
Teraz będzie tam pewnie.
Zademonstruj.
Proszę bardzo.
Będzie lewo.
Ja powiedziałem prawo i teraz czekamy, no.
Nie mam wskazówki, to wam daję.
Odnieśliśmy swój głos.
Dałem lewo i było lewo.
No to
Radzę was pracować.
daleko trochę zostało nam.
No właśnie, zaraz będziecie głosowanie wybierali, kto skacze.
Dawaj, bo cię ostrzelę. Bo cię ostrzelę. Squishy skacze. Potem kolejna paleta będzie stawiał ktoś inny. Squishy skacze pierwszą.
No tak, no tak, Squishy skacze pierwsza.
Dawaj, dawaj.
Dawaj.
O. Westor kaput. Teraz spoiler, wszys wszystkie do końca będą na lewo.
Naprawdę, tak jest.
Znowu! Dlaczego sztuka?
Nie zwracajcie uwagi, Eziol, teraz ty.
Nic się nie stało, kurwa.
Będę ja później.
Teraz Eziol.
Kręcił w prawo.
Prawo. To musi być prawo, kurwa.
Ja pierdolę.
Nie, nie fair, byłem ze dwóch. Teraz gdzie?
Bochen, co ty robisz?
Z dwóch musiałem być.
No jak myślisz?
Nie.
No
Nikt tego nie wygra.
Nie, no nie fair, nie fair.
Generalnie śmierć.
Ej, nie strzelaj przez przypadek ludzi.
Nie no,
Jezus Maria.
Szachownica! Teraz prawo. Szachownica. Już widzę wzór.
Dobra, to skacz.
Nie. Ja jestem main charakterem tutaj, ja nie mogę umrzeć. Ja mam armor plata.
No to ja jestem main characterem.
Można zrobić tylko...
Kurwa!
Czemu coś spadł?
Po prostu trzepać, kurwa, bo było dużo.
No plus jeden.
Tak.
O. O.
Okej, mówił, że prawo.
Ja
Mówiłem, kurwa, że szachownica.
Dwie palety mówi zostawimy. Okej, dobra.
Będzie widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No nas jest pięć, kurwa, na dziewięć palet.
Kurde.
Rozbrojone zostaną jeszcze dwie palety.
A ja muszę uleczyć moje ego. Ogólnie jest za duże. Muszę, muszę to wygrać.
Nie, nie. Siema, co tam? Przeszkadzam?
O,
Nie, to mi się jeszcze tam
Witam, fajny lot.
Co nie? Więc tak, jak Która paleta była pięknie budowana?
A ty- ty latasz, Mobek.
Która pierdoląca nie dała rady?
O Boże, dobra, teraz pora sekretny lore, tak naprawdę jestem.
Tak naprawdę, te dwie palety są rozjebane.
Dobra, która myślisz?
Dwie palety.
Która, która myślisz, że jest?
O tak, Teraz pora umrzeć. D.
Trochę spleśniała. Jednak nie. Kurde, nie, nie, ja nie odpadam, sorry.
Dawaj, szybko!
Dobra, mamy szefa, mamy szefa.
Kto odpadł?
A ilu nas jest?
Oj, zostało trzech.
Ktoś cię chciał złapać chyba.
Ktoś chciał mnie złapać.
Dobra, czas.
Dobra, jest was trzech, palet jest pięć.
Yy, yy, ukrytej Idziesz.
Macie w chuj pomyłek.
Kurwa. Dobra. Bez broni tam, bez broni tam!
Dobra.
Stop, stop. Mobek.
Nie wiem.
Bo zostały teraz dwie palety faktycznie.
Dobra, to A, to nie,
No to jeszcze ostatnia ci została.
Kurwa, ognia wziął ostatnią. I teraz, teraz dla zabawy spadnę tutaj. Nie no.
Jest, dobra, jeszcze...
Cicho, używam matematyki. Nie umiem matematyki, kończyłem zawodówkę.
To jest! Ej! Za wcześnie!
Wygrał.
Ja nie wiedziałem, że tu mogę, nie mogę stać.
Prawo, prawo. Czekaj, czy to idzie po dwa?
A ja nie wiem. Myślisz, że pamiętam?
Nie wiem.
Ej, z dwóch, jedna z dwóch.
Ja to biłem dzisiaj rano.
No ty jak...
Jedna z dwóch.
Dobra.
pięćdziesiąt procent szans.
Ja ci czekaj, ja ci pomogę, czekaj, sprawdzimy.
Yy...
Ja mam akurat tego, cegłę przy sobie.
Cegły, nie za cegłę.
Browarem rzuci. Nie trafiłeś.
Trafiłem.
A mogę was prze przekupić? Nie da się przekupić.
<laughs> Patrz, cegła, to na pewno ta!
No nie ma chuja.
Ja bym skoczył na lewo.
Możemy ponegocjować.
Ponegocjować.
Na sto procent lewo.
Dobra, negocjacje są takie, masz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Panowie.
Dzwoń do przyjaciela.
sto procent lewo. No kto by zrobił trzy pod rząd, no?
Pytanie. Czerwone czy to czerwone? Czarne, czerwone. Które to będzie? I ja sobie losuję.
Czerwony.
To będzie czerwone, tak?
Tak.
Czerwony.
Czy to jest czerwone? To jest czerwone, to jest czarne, dobra.
Tak.
Tak.
Yy, czekaj to.
Tak.
Najwyżej odpadniesz w lew.
Teraz.
Zastanów się dobrze. Zastanów się dobrze, na pewno się zastanów dobrze. Jeszcze masz szansę zmienić zdanie.
O, zadecyduję.
O, sprawdza, które szło jest, która paleta jest cieńsza.
Czekaj, yy, kuwa, koło fortuny? Koło fortuny.
Dobra, zagraj co w N C P N C.
N C P N C? A to samemu to tak chujowo.
No. <laughs>
To może nożyka ze sobą zagraj.
Ktoś musi do mnie przyjść ogólnie. Od tamtej strony ktoś musi do mnie przyjść. N C P N C zagrać.
No, no, no.
Mm.
No jak to nie?
Ty szybciej przylecisz.
Dobra, czekaj to.
Ale podchodź do niego, Ropek, żeby miał bliżej.
Tu były dwa, tu były dwa. I teraz padam. Yo. Ej, dobra, nie spodziewałem się, że to wygram. Yy.
Prowadzący idzie, czekaj.
Chyba to ja nie wiem, co robić.
Prowadzący jeszcze raz idzie, jak chcesz.
Na razie mobek.
O kurwa.
Powoli, dobra. O, podejście drugie, czterdziesty czwarty, dobra.
Się na
Moje gratulacje, wygrałeś! Uhu, moja nagroda uścisk Mam nadzieję, że się nie stresowałeś.
Jo, dziękuję, dziękuję. Yy, moja, moja reakcja to jest taka.
A, ten tak oblivionek.
Dobra, wygrałeś nagrodę od sponsora odcinka. Proszę bardzo, Beko.
Leko.
Ej, chłopaki, zrzućmy go, to będziemy mieli kuchenkę za friko.
Ty, to jest dobry pomysł, dobra, łapiemy go. Łapać go!
On tam nie pójdzie, tam ma ścianę niewidzialną.